Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie tutaj do wygłoszenia referatu w tej otwierającej sesji. Ja rozumiem, że pani docent Tlauka chciała, żeby te pytania dorzucić do tych stu bilionów, o których pani wspominała w swoim wprowadzeniu, że miesięcznie sto bilionów, to te, te pytania, które ja zadam, zwiększą tą liczbę. Tytuł troszeczkę jest prowokujący, ale chciałem w zasadzie rzeczywiście sprowokować, a w zasadzie bardziej zainspirować Państwa do dyskusji tymi pytaniami, jaka jest rola technologii informacyjnych we współczesnej dydaktyce i dokąd zmierzamy, dokąd powinniśmy zmierzać w tej, w tej współczesnej dydaktyce. Więc zanim przejdę do tych wszystkich pytań, w zasadzie cały mój referat będą same pytania, proszę nie oczekiwać odpowiedzi. To jest tak, jak żeśmy tutaj przed chwileczką mówili w kuluarach, rolą profesora jest zadawać pytania, a nie odpowiadać na te pytania, więc to Państwo sobie musicie wszyscy sami na te pytania odpowiedzieć. Przede wszystkim, jaka jest współczesna dydaktyka akademicka? I chciałbym tutaj podzielić się z Państwem moimi subiektywnymi jak gdyby spostrzeżeniami na to, jak może oceniamy najczęściej tą naszą dydaktykę akademicką, dydaktykę wspomaganą technologiami informacyjnymi, często nazywanej jako e-learning. Przede wszystkim bardzo często utożsamia się współczesną, nowoczesną dydaktykę z nowoczesnymi technologiami informacyjnymi. I tutaj bym, chciałbym wyraźnie to rozgraniczyć. Nie można utożsamiać tych dwóch pojęć. Nowoczesna dydaktyka wcale nie musi być powiązana z nowoczesnymi technologiami. Natomiast z drugiej strony nowoczesne technologie są wyśmienitym narzędziem do tego, żeby zmieniać paradygmat kształcenia, jaki teraz wchodzi coraz częściej, gdzie ten student jest tym centralnym podmiotem kształcenia, a nie profesor przy tablicy. Czyli te technologie mają pomóc, a nie powinny być same sobie celem, na pewno. I teraz najpierw spróbuję jakoś zdefiniować w ogóle, co to jest dydaktyka i co to jest nowoczesna dydaktyka. Ten rysunek oczywiście, yy, tutaj, tutaj się nie, nie, nie bardzo działa, pointer, nieważne. Z jednej strony mamy dydaktykę, z drugiej strony mamy treści, czyli mamy metody i treści. Każda dy, dydak-, każdy proces dydaktyczny musi się składać z tych dwóch elementów.
Jeżeli są bardzo dobre treści, a mamy złe metody kształcenia, wówczas to nie zdaje egzaminu i na odwrót. Możemy mieć najlepsze metody, jeżeli nie mamy dobrych treści, wówczas proces kształcenia też kuleje. W związku z powyższym, że świat się zmienia, te technologie informacyjne wkraczają, pojawia się, pojawiają się nowoczesne technologie. I te nowoczesne technologie zarówno z jednej strony wspomagają metody kształcenia, jak z drugiej strony wspomagają treści. Czyli powstaje taka, tak, taki, taki zamknięty krąg, gdzie technologie są narzędziem i niejednokrotnie środkiem do tego, żeby osiągnąć jakieś nowe cele. Takie ujęcie jest, powstało, twórcą jest Lee Shulman, nazywany jak, jako T P A C, czyli Technology, Pedagogy and Content Knowledge dla, dla wszystkich. Oczywiście, jeżeli to weźmiemy, umieścimy w kontekście, kogo uczymy, gdzie uczymy, jakie są cele tego kształcenia, wówczas mamy pełny obraz nowoczesnej dydaktyki, która obecnie, z którą obecnie się stykamy i o której w czasie tej konferencji na pewno będziemy dyskutować. Natomiast z drugiej strony dzięki właśnie tym technologiom informacyjnym pojawiają się właśnie nowe metody dydaktyczne, które mogą być realizowane właśnie z wykorzystaniem tychże technologii. Przepraszam za angielskie nazewnictwo, ale wielokrotnie tłumaczenia na żywo, które coraz częściej się pojawiają, są dosyć sztuczne. Tak był okres, że walczono z terminem e-learning, on już przyschnął w naszym języku. Wiele tych y, terminów też w polskiej literaturze śmiesznie brzmi, no, na przykład klasa odwrócona, to nie bardzo wiadomo, co to jest, a flipped classroom zupełnie inaczej. Czyli nowoczesna dy- dydaktyka, która jest wzbogacana technologiami informacyjnymi, to są zupełnie nowe podejścia do procesu kształcenia. Od adaptacyjnych poprzez yy, grywologię, tak po polsku, żeby powiedzieć, mobile learning, to są wszystko elementy nowych metod. Skoro zdefiniowałem już mniej więcej, na czym polega, co rozumiem pod pojęciem nowoczesna technologia, zachodzi pytanie, po co nowoczesna technologia w uczelni? No i może tutaj przewrotnie, paradoksalnie można powiedzieć, że nowoczesne technologie coraz częściej wkracza, wkraczają i muszą wkraczać, bo uczelnia boryka się z wieloma problemami, takimi jak konkurencyjność, Mamy prawdziwy wyścig zarówno lokalny, krajowy, jak i również zagraniczny, poprzez MOOCi albo inne y, platformy, które są do, ogólnie dostępne, przez otwarte zasoby edukacyjne, jesteśmy zasypywani konkurentami, niejednokrotnie y, bardzo, o bardzo wysokim poziomie. Więc prawdziwy wyścig, ograniczenia finansowe. Wiele się pokłada w tym, że nowoczesne technologie obniżą koszty kształcenia. Z tym oczywiście to jest dyskusyjne i nie wiadomo jak to, jeszcze nikt tego nie policzył. Niemniej jednak na, na pewno wiele uczelni pokłada wiele, wielkie nadzieje w tym. Zmiany demograficzne, zmiany demograficzne, obniżenie liczby studentów, które obserwujemy z jednej strony, a z drugiej strony zmiany demograficzne poprzez zmiany wieku studentów. Mamy studentów od dwudziestu do dwudziestu ośmiu powiedzmy i potem mamy trzydzieści plus do emerytury i po em-, na, na emeryturze. Także to są zmiany, które z-, wym-, wymuszają no, nowe podejścia. No, ostatni punkt, brak czasu. Studenci nie mają czasu, pracownicy naukowi nie mają czasu. Postęp technologiczny jest taki szybki, w związku z tym te now-, nowoczesne metody jak gdyby znają, znajdują swoje uzasadnienie w nowoczesnej uczelni. Dlaczego wprowadzamy? Bo zmienia się krajobraz kształcenia. Tutaj pani docent Tlałka mówiła na początku, prawda? Dzieci są już native, a my jesteśmy imigrantami. Zmienia się rysunek sali wykładowej. Zmieni się, zmienia się krajobraz kształcenia, bo już nie tylko mamy do czynienia z taką salą jak po lewej stronie, ale również mamy takie sale po prawej stronie. I to nie jest tylko kwestia wieku, proszę Państwa. Tutaj też jest kwestia, yy, czego ci studenci oczekują od uczelni. Je, in, czego innego oczekują młodzi ludzie, którzy przychodzą bezpośrednio po maturze, i innego dorośli ludzie, którzy przychodzą czegoś konkretnie się nauczyć. Yy, Dlaczego jeszcze? Dydaktyka akademicka musi na bieżąco nadążać za postępem technologicznym i w sposób tradycyjny jest to wręcz niemożliwe. Tylko właśnie kształcenie z wykorzystaniem nowoczesnych metod umożliwia natychmiastowe dotarcie do wszystkich, wszędzie, z wszystkimi nowinkami technologicznymi, które się pojawiają w świecie.
A teraz prze- chciałbym przejść do subiektywnego spojrzenia na to, jak wygląda e-learning w naszych uczelniach. Mamy czterdzieści trzy, czterysta trzydzieści uczelni, publicznych i niepublicznych. Mogę iść o zakład, że żadna uczelnia nie stwierdzi, że ona uczy tylko w sposób tradycyjny. Każda uczelnia gdzieś tam wpisuje nowoczesne metody i e-learning w swoim procesie kształcenia. Jak to się odbywa? Oczywiście to jest drugorzędna sprawa, ale na pewno czterysta trzydzieści uczelni wykorzystuje nowoczesne technologie. Jakie są regulacje prawne w, w, we wdrażaniu? Mamy prawo o szkolnictwie wyższym, które dopuszcza, mamy rozporządzenie ministra nauki i poszczególne uczelnie mają lub przygotowują zarządzenia lub uchwały, które regulują sposoby wdrażania e-learningu lub też kształcenia z wykorzystaniem nowoczesnych metod. A więc są pewne regulacje. Mamy bardzo wiele konferencji. Tutaj wy-, wybrane tylko wynotowałem, które się odbywają w bieżącym roku. Trzy tygodnie temu była konferencja w Gdańsku Ideatorium, bardzo interesująca, która była poświęcona problemami, problemu otwartości i tak dalej. Więc tych konferencji jest bardzo dużo. Mamy dwa czasopisma z panią redaktor tutaj siedzącą. Jedno, mamy dwa stowarzyszenia e-learningu. Więc naturalne pytanie, które się nasuwa, jest takie, i tym bym zaczął właśnie serię teraz pytań. Czy jest tak dobrze, bo mamy tak wiele już inicjatyw, mamy tyle konferencji, mamy regulacje prawne, mamy ten e-learning wszędzie, czy jest tak źle, bo mamy za mało tego wszystkiego? I to pytanie oczywiście jest tym otwierającym, bo przechodząc już do szczegółowych tych pytań tytułowych, niedyskretnych pytań. Tutaj, tak jak powiedziałem, każdy z Państwa może odpowiadać sobie i na pewno to te pytania mogą stać się forum do, do dalszej dyskusji. Jak wygląda organizacja e-learningu w mojej uczelni?
Na, wytłuściłem te pytania, które są może takie najbardziej prowokujące. Jeżeli zadamy pytanie, zidentyfikuj najbardziej innowacyjne programy kształcenia w, w twojej uczelni. Czy są standardy tworzenia kursów? Czy polityka jakości uczelni uwzględnia nowe metody nauczania? To są pytania, które są trudnymi pytaniami, niemniej jednak one mogą pomóc w umiejscowieniu tych nowoczesnych metod w codziennym programie, sylabusie danej uczelni. Jaka jest wizja, jaka jest strategia, o ile jest w ogóle, jakie są plany? W jaki sposób uczelnia instytucjonalnie wspiera rozwój? Czy wspiera? Czy są odpowiednie instytucje? A może e-learning jest postrzegany na uczelni mojej jako zagrożenie, co bardzo często się dy- dyskutuje, że e-learning jest zagrożeniem. Ze, z, I to z wielu, z wielu płaszczyzn to zagrożenie jest y, y, listowane, że utrata kontaktu, że roz, rozluźnienie dyscypliny i tak dalej, i tak dalej. Po, pojawia się bardzo często taki argument, że e-learning to, to jest zagrożenie, dlatego że są instytucje zewnętrzne, które oferują kursy. Są właśnie te wspomniane już wcześniej MOOC-i, które student może przynieść. Ustawa teraz dopuszcza już kształcenie nieformalne. Co zrobić ze studentem, który skończył kurs na M I T, ma już yy, dyplom tam z jakiegoś przedmiotu, powiedzmy z matematyki i teraz jak my mamy do tego podejść z punktu widzenia uczelni? Więc jest to pewnego rodzaju zagrożenie. Znaczy, o, moje optymistyczne podejście jest, że instytucje zewnętrzne na pewno nie stanowią bezpośredniego zagrożenia, bo siła uczelni jest na pewno w badaniach, które prowadzimy, więc na pewno dopóki mamy dobre badania, będziemy mieli zawsze dobrą dydaktykę. Jak wygląda problem otwartych zasobów edukacyjnych w mojej uczelni? Czy mamy MOOC-i, czy przymierzamy się do wdrożenia MOOC-ów? Czy istnieje strategia otwartości zasobów edukacyjnych? Jakie zachęty widzielibyśmy chętnie, żeby przyspieszyć ten proces wdrażania nowych metod, nowych technologii? Poprzez pryzmat uczelni, ministerstwa, może jakieś inne finansowe, akredytacyjne, organizacyjne.
Inne pytanie, które też może paść, czy ministerstwo pro, pro, promuje nowe metody nauczania? Czy jest, są prowadzone jakieś badania, takie badania dogłębne, podstawowe, zlecone przez ministerstwo na efekty tego kształcenia z wykorzystaniem nowoczesnych metod? No i ja przede wszystkim najważniejsze pytanie, które zostawiłem w zasadzie na koniec, jakie są oczekiwania mojej uczelni wobec innowacyjnych metod? Czy to ma przysporzyć nam liczbę absolwentów, przysporzyć nam liczbę studentów? Czy mamy jakieś wewnętrzne bariery wewnątrz uczelni, które to yy, powodują, że na przykład to wdrożenie idzie opornie? Tych pytań mógłbym mnożyć w nieskończoność, ale nie chciałbym Państwa zanudzać. Na pewno sami Państwo możecie sobie tutaj dopisać ciąg dalszy tych pytań. Jaka była moja motywacja teraz? Chciałbym się wytłumaczyć do, do, do zadania tych pytań. Otóż powstał projekt unijny Komisji Europejskiej, w którym uczestniczyło osiem krajów, który dotyczy zmian krajobrazu pedagogicznego w Europie. Celem tego projektu głównie jest sformułowanie zaleceń dla decydentów na poziomie uczelni i ministerstw odnośnie właśnie promowania i wdrożenia. Ten projekt kończy się w czerwcu, więc te wnioski, które z tego projektu yy, yy, powstają, no niestety nie mogę ich zaprezentować, bo po prostu one dopiero są tworzone. Natomiast Państwo, odpowiadając sobie na te pytania, możecie znaleźć tą odpowiedź, jak gdyby te wnioski sami sobie wytworzyć. Czyli wracając do tego mojego pytania, od którego zacząłem, czy jest tak dobrze, czy jest tak źle? No, w moim subiektywnej ocenie szklanka jest do połowy pełna i do połowy pusta. Nie jest źle, mogłoby być na pewno znacznie lepiej. Tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie dziękuję. No i teraz proszę o odpowiedzi na te pytania, które postawiłem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.